Dzień dobry, witam wszystkich. Z tej strony Orzeszek na wsi. Tutaj z moim kochanym misiem. Tak, nie? Dzień dobry, misio, tak? Mój kochany przyjaciel, który mi tutaj wiernie pilnuje mojego dobytku i nie pozwoli, żeby jakiś tutaj zdechły lis albo jakaś zdechła kuna tu weszła, prawda, i chciała tutaj zrobić krzywdę naszym kochanym zwierzakom. Nie pozwolimy na to, nie, misiu? No. A ja bym chciał się ciebie, mój kochany piesku, spytać. Tak, tutaj wyklepiemy tą dupkę, bo zawsze go muszę z rana wyklepać. Tu za łapkę złapać, tu za drugą łapkę złapać, tu za ogonek złapać i tu za łóżko. A teraz zobaczcie, kochani, widzicie, jak on się cieszy? O, on teraz pokazuje, o, o. Jak on tutaj, tutaj pokazuje, jak tu ładnie biega, jak jest szybki. O, o, proszę bardzo, to jest misio. To jest cały misio. A misio, a pokaż, a pokaż, a gdzie ty masz globalistów? Gdzie ty, i co ty myślisz o globalistach tych, tych co chcą e, nam e, wprowadzić tutaj dyktaturę? O, misiu chce wam e, powiedzieć, co on myśli o globalistach. O, proszę bardzo, widzicie? O, on, on, o nich to tak myśli, o tych wszystkich, którzy chcą do tego doprowadzić. Nie, misiu? No. E, kochani, e, z tej strony właśnie chciałbym powiedzieć o B M W, kochani, tysiąc sto R S, kochani, tysiąc sto. O, proszę bardzo, tak wygląda. To jest właśnie B M W, które niedawno kupiłem. No i wam powiem, że dzisiaj kawałeczek się przejechałem i powiem wam, że wspaniała maszyna. W porównaniu z tych, co mam, jeżeli chodzi o japońskie motory, no to ona od nich nie odbiega, a wręcz e, przeciwnie. Bo powiem wam, że na przykład jeżeli chcę je postawić tutaj na te stopki, ją, tą B M W-czkę, no to kochani, ją się stawia leciuteńko, bo tamte, które co mam, te Japońce, czyli Honda i, i Yamaha, to bardzo trzeba dużo wysiłku, żeby te maszyny postawić właśnie na te nóżki. No, kochani, co tutaj takiego jest pięknego? Zobaczcie, nie? Ten wał kardana, zobaczcie, jak on wspaniale wygląda. Potężne to jest, prawda? Umocowanie. O, proszę bardzo. Tutaj mamy te tutaj boksy, czyli cylindry. Nie? O, proszę bardzo. Gdzie tutaj jest dopływ powietrza, paliwa. Oczywiście na wtryskach jest, jak widzicie.
No, po prostu powiem Wam, że to jest bardzo prosta konstrukcja, która pozwoli nam samodzielnie robić tutaj w nich różnego rodzaju w takiej maszynie rzeczy. Wymiana oleju, czy na przykład ustawianie zaworów w tej maszynie jest bardzo proste, nie wymaga dużej, dużej ilości czasu na to poświęcenia. Proszę bardzo, tutaj są właśnie, jak widzicie, śruby, odkręcamy, dostęp jest elegancki, nie? O, tak to, kochani, wygląda. Tutaj widzę chyba, nawet to jest chyba katalizator do, do tej maszyny, to czyli już ta maszyna była wyposażona, kochani, w katalizator. No, tysiąc sto, no to już jest, kochani, prawie sto koni mechanicznych. No, tutaj też powiem Wam, że no tak ten przód wygląda. No powiem Wam tak szczerze, że ta maszyna, którą tutaj ją kupiłem, no ona nie jest ładna, no, no brzydka jest, strasznie jest brzydka. Na przykład, szczerze mówiąc, no to ona mi się nie podoba. Jest tak brzydka, że po prostu no postanowiłem, kochani, tą maszynę kupić. No tutaj też ma już ona przejechane dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. No ale z tego właśnie, co mówił gość, od którego nabyłem ten eksponat, no bo on ma, kochani, jakby nie było, trzydzieści już prawie lat. trzydzieści lat ta maszyna już ma, prawie. Bo to jest dwa tysiące czwarty rok. Ale kochani, zobaczcie, w jakim ona jest stanie. Ona jest w stanie, można powiedzieć, idealnym. Jakbym jeszcze te, tutaj te naklejki wziął, polikwidował, no to wszystko jest tutaj, kochani, oryginalne. Ale nie będę tego likwidował, niech będzie tak, jak jest. Także ona on w mojej stajni już będzie. Oczywiście jest to maszyna, która dominowała przez wiele lat w Paryż-Dakar. Tego typu silniki. Ta marka, kochani, naprawdę powiem Wam, że odegrała w dziejach motoryzacji po prostu dużą furorę i uważam, że taki właśnie kucyk jak ta B M W-ca Proszę bardzo, tutaj widzicie te gary, nie? Jak one wyglądają pięknie. No to powiem wam, że po prostu fajne to jest. No i się przejechałem, że po prostu ona jest taka dużo jak gdyby lżejsza od mojej Yamaszki, od Hondy. Ona jest taka, że po prostu no nie musimy mieć takiego dużego wkładać wysiłku, żeby ją utrzymać. Jest bardzo, bardzo prosta w utrzymaniu. Poza tym, no co bym tutaj jeszcze chciał powiedzieć, no to, no to jak wiecie, no tutaj taka nowość, no to jest ta szybka regulowana, tutaj widzicie, o, się tym reguluje, nie? Tutaj są manetki podgrzewane oczywiście też. E, co jeszcze bym tu powiedział? No oczywiście to, że te zawieszenie tu jest całkiem inne niż w innych motorach, no to chyba wiecie, że tutaj właśnie jest tam, jak widzicie, sprężyna. Na sprężynie jest tak jak z tyłu, tak też i z przodu. To jest całkiem inne zawieszenie. Ponoć jest dużo, dużo, dużo lepsze od tego niż, kochani, w tych innych motorach. No zobaczymy. Jest bardziej ponoć sztywne. No i lepiej on się drogi trzyma. No jest łatwy w prowadzeniu z tego, co słyszałem. No ale kochani, powiem wam tak, że po prostu przejedziemy się, zobaczymy. No, tablica, kochani, to tak wygląda, jak widzicie. Bardzo prosto, tutaj jest dużo rzeczy, nie ma skomplikowanych. Podgrzewanie tutaj jest, widzicie, manetek, czyli tych rączek, żeby nam było. Tutaj jest awaryjne światła. Tu jest też, no właśnie, co bym chciał wam powiedzieć, no dużo młodsze maszyny, które są od tej, oczywiście innej marki, nie mają A B S-ów, a ta maszyna, kochani, ma A B S-y, widzicie? A B S-y, które, kochani, muszę powiedzieć, prze, dzisiaj się przejechałem tą maszyną, no to wam powiem, że no hamulce ma dobre, bardzo, bardzo silne. Na przykład yy, wyłączyłem A B S i bez A B S-u przyhamowałem leciutko, normalnie koła tylnie gwałtownie przyhamowałem i na asfaltowej drodze, także no, bardzo mi się to podoba. Tutaj też i takie na wyposażeniu kufry yy, dostałem, bo to jest oryginalne wyposażenie. No także yy, różnica jeszcze jest w tym, że tutaj właśnie mamy te kierunkowskazy też.
Widzicie, z lewej strony dajemy, z prawej strony tutaj też, nie? To jest inne rozwiązanie niż w tych innych motorach. No, jeżeli chodzi teraz o lusterka, lusterka są też takie, dobra widoczność jest z ich strony. No i powiem Wam, że hamulce ma jak brzytwa, opony widać, że są bardzo zadbane. No, duże są opony, szerokie. No, ale bardzo mi właśnie się, kochani, powiem, szczególnie jeżeli chodzi o Piotra, bo jest zainteresowany właśnie y, y, tego typu maszyną. No to może sobie, Piotrek, zobaczyć, y, teraz tutaj Ci pokażę, jak ten wał wygląda. Zobacz, to, to co tobie się to y, bardzo podoba, nie? Zobacz, potężne to jest, nie? No. Przy zakupie tego, ma, tego typu maszyny powinniśmy uważać właśnie na luz tutaj w tych kołach. Po prostu no, to jest taki też tutaj problem w tych maszynach, że po prostu no, trzeba je wymieniać, no, po to, żeby po prostu ta maszyna, tą maszyną lepiej się prowadziło. No, także ściąganie tych kół jest bardzo proste. Tutaj z tego, co słyszałem, no to odkręcamy tutaj z tej strony chyba, tak, cztery, masz, cztery śruby odkręcamy i się po prostu ściąga tutaj tak, jak byśmy to mieli ściągnąć, kochani, z normalnego samochodu. No, także ten silnik taki jest całkiem inny niż te, które mam. No i uważam, że w tej mojej stajni, no, jako trzy motory, które dominowały właśnie w tych rajdach Paryż-Dakar, które wygrywały i wygrywają, no to uważam, że właśnie tą markę byłoby z mojej strony wskazane, żeby po prostu ją mieć. No i kupiłem ją. Mój kolega, przyjaciel, jeśli tak można powiedzieć, i się nie obrazi, bo po prostu nie chciał po prostu narażać mnie na to, jakby mu się coś nie spodobało, może by nie wziął i tego, no ale ja mówię, wiesz co, Piotrze, no to ja sobie, wiesz, pojadę tam, obejrzę ją i sobie dla siebie kupię, i postanowiłem ją kupić. Cena nie jest wygórowana. Na pewno jakieś tam drobne sprawy będzie trzeba powymieniać, popatrzeć. Tak jak w każdym starym motole, no to jest, kochani, trzydziestoletni motocykl, który jest okrytą właśnie dobrą sławą, bo tego typu maszyny, one się nie psują. Są bardzo mocne, bardzo mocne, wytrzymałe. Z tego, co też słyszałem, ale nie wiem właśnie, czy właśnie w tym roczniku to, to ponoć są takie duże wibracje, nie, na kierownicy. Słyszałem, no ale to zobaczymy, że niektórym to dokucza, niektórzy to jednak lubią takie coś, nie? No tak to, kochani, wygląda. No także tak ta maszyna wygląda fajnie. Bardzo się cieszę, że ją kupiłem i oczywiście tą maszynę sobie zachowam dla siebie. Z tego względu, że jak widać, że po prostu jest ona zadbana, chociaż powiem szczerze, że po prostu obawiałem się, czy ona po prostu będzie w takim stanie, jakim teraz jest, może coś będzie, jakieś wady będą, ale okazało się, że wszystko jest dobrze, na miejscu. Kolega ten, który mi ją sprzedawał, no trzydziestoczteroletni gościu, który bardzo miły, sympatyczny człowiek. No, po prostu chciał się jej pozbyć z tego względu, że po prostu no, mu stała tam, przeszkadzała w garażu. No i po prostu postanowił ją wystawić. Od razu zobaczyłem ją, mówię, kurde, przedzwonię do tego Piotra i powiem jak tego, no ale Piotrek, jak to mówię jeszcze raz, mówiłem, powiem jeszcze raz, że no nie chcę, Marku, cię narażać. No z jednej strony, no to taki porządny, uczciwy y, człowiek, chłopina, nie? No po prostu powiedział mi prawdę, nie? No ale jak tą prawdę mi powiedział, to ja ręce zatarłem, mówię, no bo mu obiecywałem, że znajdę mu w dobrej cenie motocykl. No to mówię, to ja sobie wezmę. No i tak, kochani, to wszystko wygląda. Będziemy jeździć sobie B M W-cą. Fajna maszyna. No, także powiem wam, chociaż widać, że to jest inna epoka, nie? Bo to jest jednak, e, e, kochani, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty czwarty rok. dziewięćdziesiąty czwarty rok, nie? To już ma, będzie miała trzydzieści lat niedługo.
Ale jest po prostu, jak widzicie, jest wszystko jest tutaj e, oryginalne, nie? Lakier, wszystko, no. Tylko tutaj, jak mówię, te takie tutaj widzicie, to te naklejki sobie tam, widzę, że to nawet tak solidnie zostało zrobione, czy tutaj na tym baku, żeby się nie wycierał, nie? No, ładne to jest, także nie będziemy tego zmieniać, nie będziemy tego zrywać. Niech będzie w takim stanie, jakim jest. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? No ponoć te siedzenia są regulowane, duże dla takich osób, które są bardzo ciężkie i potrzebują dobrze siedzieć, to jak najbardziej. Widać, że to jest porządna, gruba, gruby materiał. Właśnie nie wiem, czy to jest skóra, czy nie skóra. No w każdym bądź razie dobrze to, to wszystko wygląda. Jeszcze zobaczymy. No tutaj też widzę wskaźnik paliwa też jest. O, proszę bardzo. Przekręcimy kluczyk. O, dostałem oczywiście do tego kluczyki oryginalne, trzy sztuki. Dostałem jeszcze jeden taki mam w domu. O, tutaj ten jest właśnie do tych kufrów. O, tutaj ten. O, i sobie możemy tutaj otworzyć. Tylko właśnie nie wiem, jak się je też, bo tutaj się, aha, już jest, jest, o, proszę bardzo, tak tutaj te kufry wyglądają. Zadbane, widać, wszystko elegancko jest. O. Także yy, jeżeli chodzi o tą opinię, no to na sam początek, yy, jak mówię, się przejechałem tą maszyną, no to powiem Wam, że no podobało mi się bardzo i łatwa jest, lekka jest taka w prowadzeniu, w odróżnieniu do tych Japońców, które mam, jak mówiłem, nie? No także to, czy po prostu tą maszynę polec-, polecić Wam, żeby kupić, no na razie będę chciał się powstrzymać, bo jeszcze jej nie sprawdziłem, ale jeżeli chodzi o opinię właśnie takich e, ludzi, którzy mają tego typu maszyny, porządnie się wypowiadają. No po prostu nie jest to aż tak bardzo szybka maszyna, ale nie jest wolna, także e, swoje przyspieszenie ma jak na ten wiek i po prostu za młodszymi e, siostrami e, czy tam innej e, marki maszynami oczywiście nadąża. Jej chyba maksymalna prędkość jest chyba dwieście piętnaście czy dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale przy takiej prędkości raczej Wam powiem, nie polecałbym jeździć, bo to taki typowo jest, kochani, turystyk, żeby po prostu jeździć spokojnie, prawda? Ja jestem też takim człowiekiem spokojnym i z tego, co słyszałem, że właśnie dobrze by było, żeby właśnie ludzie tacy spokojni, którzy nie, nie, nie lubią szybkiej jazdy, normalną, taką jak to kiedyś się jeździło, szanując motory. Właśnie tacy ludzie do takich maszyn po prostu się nadają i uważam, że pokochają, chociaż jak mówię, nie, że ona tak naprawdę to ona nie jest ładną maszyną, nie, która by tak wzbudzała, zachwycała, łapała za serce, nie? Ale powiem Wam, że nie jest też i brzydką. A przede wszystkim, jak mówię, że te silniki tutaj w tej maszynie to są bardzo wytrzymałe i sprawdzone. Właśnie nie wiem, co tutaj jest. Tutaj coś tutaj jest, nie wiem, co to jest. No to jest, nie wiem. Będę musiał sprawdzić, to jest chyba alternator, rozrusznik tam pod tym jest. Fajnie to wszystko wygląda. No tutaj też fajnie biegi są rozwiązane, takie porządne widać. Tutaj te nóżki też, stopki, wszystko elegancko. No podoba mi się tak, jeżeli chodzi o ten silnik, taki inny, tak naprawdę, tak <laughs> po prawdzie, no naprawdę to wygląda jak taki potężny bokser, nie? tysiąc sto jednak. No to nie jest aż tak duża pojemność, bo są dużo większe te pojemności, ale po prostu jak mówię, że to jest miniona epoka, ale po prostu sprawdzona i powiem Wam, młodzi nawet, którzy po prostu zamierzacie sobie jakikolwiek motor kupić i lubicie taką troszeczkę, można powiedzieć, spokojną jazdę, no to tego typu maszyny to powiem Wam, że są bardzo wytrzymałe. Jeżeli lubicie po prostu coś sobie pomajsterkować, coś zrobić, coś wymienić, jest tutaj wszędzie wspaniały dostęp. Także powiem Wam, że polecam yy, tym, którzy po prostu lubią cokolwiek yy, pogrzebać w takich maszynach, samemu coś robić. No to by było z mojej strony tyle, kochani. No później jak jeszcze też się dowiem coś więcej na temat właśnie B M W R tysiąc sto R S. No to coś postaram się jeszcze nagrać ciekawego. No, także będziemy musieli to sprawdzić cacko. W każdym razie wygląda za te pieniądze idealnie. Jestem, jeżeli chodzi o jej stan, jestem bardzo zachwycony i uważam, że po prostu jak na razie kupując motor właśnie tutaj w Niemczech, jak na razie to powiem Wam, nie żałuję, bo wszystkie, które kupiłem, po prostu do tej pory chodzą bez, bez jakichkolwiek napraw. Chociaż ten człowiek no nie był takim młodym człowiekiem i podejrzewam, że po prostu też i może lubiał poszaleć i tego, no ale takimi maszynami starymi to też idzie, ale po prostu one są dużo wolniejsze od tych nowszych modeli. Mniejsze jednak te przyspieszenie mają, ale jak mówię, że nadążają za tymi młodszymi siostrami, trzymają się dobrze drogi, a przede wszystkim nie mają elektroniki, która dzisiaj jest pakowana w te nowe maszyny, które przepięknie wyglądają, ale trzeba je serwisować, a w tego typu maszynach, kochani, no co wam będę mówił, możemy wszystko sami zrobić. Nie? O. Pokażę wam jeszcze mój taki nabytek, kochany, kochani. O, zobaczcie. Tutaj już jesień idzie. Już. O, zobaczcie, co tutaj mam. O, kaczuszki tutaj, widzicie? To są takie jak gdyby dzikuski trochę, nie? O, widzicie. O. One się tutaj paszą, przychodzą, już się przyzwyczaiły tutaj do mnie. No i tutaj na trawkę je wypuszczam, żeby sobie trochę poskubały trawkę. No i to jest na tyle, kochani. Jak mówię wam, serdecznie was pozdrawiam. I jak coś więcej się dowiem na temat tej maszyny, tego typu maszyny, którą kupiłem, i oczywiście będę chciał ją mieć w swojej stajni, a na pewno będę chciał i nie zamierzam jej nikomu sprzedać, bo jest ona tak brzydka, że aż mi się podoba, jak to niektórzy mówią. <laughs> I po prostu uważam, że nie oddam jej. No. No. Jeszcze raz z tej strony Orzech. Pozdrawiam wszystkich e, wielbicieli jednośladów. No i co, do widzenia i życzę miłego weekendu. Z tej strony Orzech.